Witam wszystkich, wszystkich serdecznie na premierze filmu Próba. Najpierw pewnie zastanawiacie się, dlaczego ja, dziecko, zapowiadam te filmy. I dobrze, zastanawiajcie się. Odpowiedzi znajdziecie w filmach.
Tak jak ja ten motyw dziecka, to ja to tak postrzegałem, że właśnie to dziecko wyszło dlatego na początku przed filmem i zapowiedziało film, dlatego że chodzi o zaufanie, że mamy zaufać tak jak dzieci. Chłopaki tak poszli, tak jak dzieci po prostu bez niczego i zdani na, Bo- no, na, na, na Boga. I tak jak Pan Bóg mówił, żeby się po prostu jemu zaufać, tak jak dziecko ufa, ufa, yy, ufa, ufa rodzicom. A tak bym chciał nawet spróbować może bez pieniędzy, nie? Ale nie wiem, czy mam tyle, tyle aż właśnie nie, nie odwagi, tylko zaufania, bo to zaufanie chodzi, nie?